Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Zet, a to jest pierwszy odcinek z Bloons Tower Defense pięć, moi drodzy. Tak, miało być Bloons Tower Defense Battles, ale jakoś Bloons Tower Defense pięć mi się dużo, dużo bardziej podoba. E, I ogólnie zapłaciłem za tą grę chyba czterdzieści pięć złotych w przeliczeniu na polskie pieniądze, więc no nie jest aż to tak mało, jak chodzi, wiecie, na taką grę, która no jest po prostu w dwa D grafika. To jest czterdzieści pięć złotych, to jest całkiem sporo liczba pieniędzy, no tak, tak mi się przynajmniej wydaje, ale mam nadzieję, że wszyscy będziemy się fajnie właśnie bawić. Dobra, tutaj mam jakiś prezent. E, pop, aha, musimy zbić dwieście, dwa, dwa tysiące, jakie dwa tysiące? dwieście pięćdziesiąt tysięcy balonów, żeby to otworzyć. No dobra, dzięki Ninja Kiwi. Tu mamy trzydzieści dolców dostaliśmy, spoko, spoko, spoko sprawa. No to co, może zagrajmy naszą pierwszą grę, mm, ogólnie w tej grze, bo to jest gra, którą kupiłem sobie na Steamie i możemy ją kupić, e, każdy sobie ją może kupić, prawda, to jest dla każdego dostępna, ale niestety czterdzieści pięć złotych, no to nie jest aż tak mega mało, ale no jest to troszeczkę, o tak powiem. Dobra, już nie rozmawiajmy o tym, dzisiaj mam z wami kilka spraw do poruszenia dosyć śmiesznych. E, tu możemy sobie jakieś plansze wybrać, tak? Dobra, to ja bym chciał zagrać na... O, tą planszę lubię. Na easy, na medium, na hard. Dobra, na medium spróbujmy. Spróbujmy na medium. I dajmy, i dajmy play oczywiście. Oczywiście, że tak, Bloons Tower Defense pięć. Mm, ogólnie dzisiaj porozmawiamy sobie <laughs> o takim dosyć śmiesznym temacie. Mm, aha, bo ja tu w ogóle oczywiście nie mam jeszcze odblokowanych wieżyczek ani tego, bo wiadomo, wiadomo dlaczego. Mm, on miał ten cost normal amount. Mhm, mhm, mhm. Dobra, rozumiem. To teraz tak, czekajcie, to się przyciąga czy jak? Tak, to się chyba przyciąga, bo ja nie wiem, jak to się gra, bo mm, ja bym tu to chciał dać. Okej, to się stawia tak. Spoko, już wszystko rozumiem. E, no to co? Aha, bo nawet jeszcze ulepszeń nie mamy, tak, dobra, już wiem, o co chodzi. Nawet jeszcze ulepszeń nie mamy, bo wiadomo, jak to jest, moi drodzy, bo dopiero tą gierkę kupiłem, no to w ogóle w nią nie grałem, bo chciałem po prostu kupić tą grę, mm, no i po prostu grać od razu z wami. Wiecie, wiecie jak chciałem to ogarnąć. E, w tym miejscu może to postawimy, no i lecimy z kolejną rundką. Ogólnie te rundy będą jak na razie proste, tak mi się wydaje, bo no wiadomo, no to są dosyć proste rundy. Dobra, mamy Dark Ma- Monkey, czyli to jest chyba, że dłuższy zasięg będą miały. Ta, tak, tak jak mówiłem, dłuższy zasięg, okej. Dobra, to kolejna runda. Ogólnie dzisiejszy temat będzie dosyć śmieszny, bo zawsze na tych, jak będą te odcinki z Bloons Tower Defense i tak dalej i tak dalej, no to będziemy poruszali sobie jakiś tam dany temat, prawda? I możecie oczywiście te tematy podawać. Dzisiaj pogadam sobie o pryszczach. Dlaczego pryszczach? Dlatego, że... E, o kurczę, tutaj chyba nam coś przejdzie. Chociaż nie, nie przejdzie. E, dlaczego pryszczak? Dobra, mamy tutaj tego e, ziomka. E, sniper jest w miarę okej, ale jakoś średnio nim lubię grać. Tylko tutaj ustawię, żeby bił na stronga. E, strong. Dlaczego dla str-, strong to jest ogólnie najsilniejsza jednostka, czyli na przykład sniper, wiadomo, on ma bardzo On bardzo, jak to się nazywa, ma wolne strzały, tak? Ale za to bardzo dużo bije. No i wiadomo, jeżeli go ustawimy na kogoś, kto, mm, na kogoś, kto wiecie, jest jakiś mega, mega e, słaby, no to po prostu zmarnujemy strzały. A jeżeli ktoś jest dobry, no to się opłaca. Okej, co my tu dostaliśmy? Dostaliśmy ulepszenie do tego i do małpek, spoko. Ja się bardzo, bardzo cieszę. Czyli będziemy oczywiście więcej bili, tak? Okej, tak, czyli może się przebijać. Teraz się będą przebijały jeszcze przez jeden ten, przez jednego balona, więc bardzo, bardzo fajnie. Tutaj jeszcze sobie sniperek radzi, więc ja się ogólnie cieszę. Okej, o, mamy nawet tego z y, bumeranga, super, bardzo się cieszę. Ogólnie dzisiaj, w dzisiejszym odcinku pogadamy sobie na temat, moi drodzy, e, pryszczy. Dlaczego pryszczy? Bo tutaj, gdzieś tutaj w okolicach wyskoczył mi pryszcz. No i to jest takie denerwujące, mam, e, mam szesnaście lat, moi drodzy, ale tak mnie wkurzają te wszystkie pryszcze i te wszystkie badziewia, bo, bo to jest takie denerwujące, jak chcesz sobie spokojnie nagrać odcinek, a tu masz jakiegoś pryszcza i to tak beznadziejnie wygląda, ale mam nadzieję, że to zrozumiecie. Ogólnie e, dzisiaj skończyłem szkołę, wczo- nie, dzisiaj jest niedziela, o, ma, dostaliśmy pineski, spoko. No ile to kosztuje? To kosztuje trzydzieści, dobra. Mm, ogólnie, mm, tylko zobaczę, co możemy za to kupić. Albo nie chcę tego kupować. Co możemy, jakich agentów możemy sobie kupić? Dobra, ja wiem, ja wiem, ja, ja dużo grałem w Bloons Tower Defense. Bardziej na Androidzie też sobie kupiłem pełną wersję, ale na Androidzie ta wersja kosztuje dziesięć złotych, a tutaj czterdzieści pięć na komputerze, więc to jest trochę sporo. Ale co my tu mamy? Okej. Czyli mamy tutaj podobne, mamy tutaj podobne, moi drodzy, coś się stało, nie wiem co, co to było. Mamy teraz ogólnie po, podobne rzeczy jak były na komórce, ok, czyli tutaj mamy, żeby wodę sobie dać, żeby jakieś statki dawać, mamy tratwę na wodzie, no spoko, spoko są rzeczy tutaj. Jeszcze sobie przewinę i poglądam, co to jest dokładnie. Produktyl, właśnie, co ten produktyl robi? This sick predator... Okej, ja rozumiem, rozumiem, no to jest... No nie, tego na pewno nie będę kupował, a to jest banana farmer, po prostu nam zbiera, e, po prostu nam zbiera banany, tak jeżeli mamy farmę, ale jak na razie farmy nie mamy, no to musimy się zadowolić tym, co mamy. Dobra, mamy trochę złota, zaraz może sobie coś kupimy. Bumeranga, możemy kupić bumeranga, dlatego żeby nam się tutaj rozwijał chłopak, bo wiadomo, jeżeli nie będziemy stawiali tych działek, które, które tutaj mamy, no to... No to oczywiście one nie będą nam się levelowały, więc nigdy ich nie będziemy mieli na najwyższym poziomie. No a ważne jest to, żebyśmy wszystko mieli na najwyższym poziomie i po prostu e, grali sobie później na tych, wiecie, lepszych trybach. Dobra, e, tutaj ogólnie... Okej, mamy tutaj e, większy zasięg. A, tutaj chyba miałem ulepszyć. A nie, już ulepszyłem, dobra. Dobra, to sobie myślę, że tutaj jeszcze jedną postawię. Tutaj dam to jeden na zasięg e, i... Chociaż czekajcie, chyba to źle zrobiłem. Dobra, teraz, teraz będzie dobrze. Są dwa na zasięgu, więc ja się cieszę. Ogólnie tutaj bym postawił jeszcze jedną małpkę w tym miejscu. Niech tutaj sobie bije. Have you got any exit covered? <laughs> Nie, nie mamy, nie mamy. Dobra, to weźmiemy to i to i to.
No i tak, moi drodzy, e, szko- skończyłem szkołę przedwczoraj, bo dzisiaj jest niedziela. Dobra, Ninja Monkey, ale mi tu przeszkadzacie, nie mogę się skupić na tym, co ten, e, co mówię. Skończyłem szkołę, teraz oczywiście będzie więcej odcinków e, przez wakacje, no bo później, no nie wiem, bo idę teraz do liceum, no to wiadomo, może być tych odcinków trochę mniej i jak już, jak już będzie liceum, ale na pewno na wakacje będą codzienne odcinki, tak jak wam e, oczywiście to obiecałem. Dobra, za niedługo już będziemy mieli ulepszenie do e, większego zasięgu strzelania naszych monkey, super. Em, mamy armatkę, dostaliśmy. Armatki nie chcę, postawiłbym sobie jeszcze jednego snajpera. Oczywiście też na stronga sobie go ustawimy, dlatego żeby, no żeby po prostu po co tracić strzały na jakieś słabe te, na przykład na te e, czerwone. Najlepiej jakby on strzelał właśnie w te, e, w te najlepsze. Tylko ja się tutaj szybko jeszcze napiję. No co ta plansza mi się tutaj nie ładuje kolejna? Niech się ładują, niech się ładują. Dobra, tu mamy tego na stronga, tego na stronga, super. Dart Monkey, mamy większy zasięg, ok, ale nie potrzebujemy większego zasięgu, to jest naprawdę bardzo, bardzo zbyteczne. E, potrzebowałbym właśnie, żeby tą armatkę sobie ulepszyć, bo wiadomo, jak zaraz będą jakieś e, Bloons have powerful new e, adventure. Aha, czyli te healthy, tak zwane te healthy bloonsy. Healthy bloonsy to po prostu one się regenerują, tak? Jeżeli ich nie zbijesz od razu, to on się wyregeneruje i znowu będzie miał full H P, czyli znowu będzie tam niebieski, załóżmy. Czy tam jaki on kolorek ma. E, ogólnie armatka musi być zawsze, bo wiadomo, jeżeli wystawi, wystawi nam komputer, mm, wystawi nam komputer, jak to się nazywa, e, metalowy, no to będzie słabo, tak? Moi drodzy, tutaj chwila. Dobra, może znowu jeszcze jednak, bo ja lubię snajperków, ja lubię dosyć snajperów. E, Full Metal Jacket. E, Okej, to jest, to się w miarę przyda, to sobie weźmiemy i tu też to chyba weźmiemy. Mm, a tutaj co mamy? E, to sobie zaraz przeczytam. Black balloons and white balloons are small but contain two pinks. Aha, czyli po prostu e, to są małe te, to są małe e, czarne i białe balony, to są małe, ale z nich wypadają podwójnie balony, okej. Zrozumiałe, zrozumiałe. E, tylko ja tu chciałem przeczytać, co, co to daje. Shot can pop through four layers of balloons. Can pop let. Okej, super. Czyli po prostu o cztery poziomy. Uderzenie, uderzenie właśnie e, tego snajpera obniża, mm, obniża rangę balona, czyli załóżmy jak był e, fioletowy, nie, fioletowego nie ma, <laughs> e, jak był różowy, no to będzie teraz już od razu czerwony, więc to jest bardzo fajne. Okej, mamy ulepszenie, żeby więcej biły nasze e, darty, mm, więc fajnie, fajnie. Tutaj snajpery, snajpery sobie biją. Sniper Monkey, allow sniper to shot. O, teraz będziemy bili szybciej, to super. Ale ten jest na pierwszego, to musi być, wszystkie na strongi muszą być ulepszone. E, tu będzie szybciej bił, dobra. No to zaraz sobie snajpery polepszamy. Czemu nie? Dobra, tutaj fastera damy.
Mm. No i kamuflujące balony, cholera. A ja nie mam na kamuflującego... Nie, nie będę stawiał pinesek, spoko, to tylko jeden przyleci, więc nawet nie ma co tutaj, nie ma co tutaj się bać, bo to wiadomo, jeden kamuflujący tam nic nie zrobi oczywiście. Tutaj nasza ta się leveluje, dobra, mamy tego gluta, glut nam się w miarę przyda. Tutaj one sobie strzelają. Myślę, że tego też sobie ulepszymy na szybszy strzał. Extra range, no ale my ogólnie tego zasięgu u nich nie potrzebujemy, u tych naszych balonów. Najbardziej by nam się przydały właśnie jakieś, no nie wiem, co by wam tu powiedzieć. No najbardziej nam by się przydały na przykład jakieś coś, żeby dużo bić, tak? A nie żeby mieć jakieś super ulepszenia do zasięgu. L E D Bloons, no metalowe oczywiście to mamy, mamy akurat armatę na metalowe, więc się przyda. Super range, no... Ach, jak ja nie lubię, nie lubię tego ulepszenia, bo to jest ulepszenie tylko i wyłącznie do tego, do zasięgu, a my do zasięgu nie potrzebujemy oczywiście, tak? Potrzebujemy, żeby dużo bić, a nie, nie mieć duży zasięg, tak? Dobra, to sobie weźmiemy. Okej, tutaj kurczę, widzicie, to jest metalowym. Ja metalowego nie lubię, ale tutaj sobie snajperzy oczywiście poradzą, nie ma żadnego problemu. Snajperzy sobie zawsze poradzą. Mm, Okej, mamy tutaj arbu, y, arbuz, jak to się nazywa? E, pineapple, to jest ten, e, nie arbuz. Jak to się, kurczę, aż zapomniałem, jak to się nazywa. Po polsku. Znaczy ja wiem, co to jest po angielsku, ale właśnie po polsku tak to nie jest. Do, dobra, widzimy tutaj już kolejny nam przeszedł niestety, e, ale point five, shotgun pop throw laters of bloons. Okej, to jest dobre. To jest bardzo, bardzo dobre. Przepraszam, że tak cały czas koło nosa coś robię, ale swe, swe, <laughs> coś mnie swędzi. Dobra, wezmę... Nie, nie, dobra, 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 trzeba coś zrobić. Ninja, ninja tutaj muszę załadować, bo sobie nie radzimy, moi drodzy. Ile mamy już w ogóle życia? Nie, co jest? Co się dzieje? Ile mamy w ogóle życia? Mamy... Dobra, sto czterdzieści dwa życia, okej. Czyli... Mm, lipa trochę. Lipa trochę, bo nie ma tego... Chociaż czekajcie, jakbym dart... Właśnie, kurde. Przecież te darty mogą strzelać, tylko ja ich zapomniałem poulepszać. Muszę coś robić, wiecie, bo tak przyspałem trochę te ostatnie rundy. No dobra, niech tutaj będzie. A snajperzy... Snajperzy. Aha, shotgun pop throw five, y, seven laters of bloons, okej. No dobry to jest upgrade, no ale nie wiem, czy my to chcemy. Tak szczerze. Okej, dobra, to przyspiesz tutaj. A my byśmy może jeszcze kolejnego darta wystawili. No czemu nie? Czemu nie? Darciki są zawsze spoko, lubię darty. Dobra, w ten sposób. E, tylko ogólnie, o, stateczek. Stateczek jest bardzo dobrą jednostką. Tu sobie go wystawimy, bo ma bardzo fajny zasięg, wiecie? Ma bardzo fajny zasięg. E, ile mamy rund? Mamy trzydzieści pięć rund na sześćdziesiąt pięć, więc okej, ale chciałbym to, chciałbym to wygrać. Tylko...
czterdziesta druga runda będzie jakaś ciężka, bo tutaj przed czterdziestą drugą rundą mi napisali, więc no może być coś ciężkiego, moi drodzy, więc ja już się na to muszę oczywiście e, przygotować. Ok, mamy tutaj ulepszenie do e, ataku naszej, naszej armatki, więc bardzo fajnie. I, i, i nasz statek, nasz statek tutaj pracuje. Ogólnie ja mam tutaj dobre dosyć swoje taktyki, tylko że... Czekajcie, a dobra, poradzimy sobie. Ja mam ogólnie dobre dosyć moje taktyki, takie wiecie, prywatne można powiedzieć taktyki. E, Night Vision Goggles. E, snipers, aha, czyli możemy po prostu kamuflujące balony e, zabijać, tak? Czyli mogę dwa ulepszyć, trzeciego już się nie opłaca. E, mam swoje taktyki, tylko ja po prostu nie mam wszystkich balonów odblokowanych i to jest taka trochę lipa. Teraz sobie poradzimy, żebyśmy tylko teraz sobie poradzili, cholera. Musimy coś zrobić, musimy coś tutaj ogarnąć, jeszcze jakiś temat, bo e, trochę mamy lipę już, zaczyna się robić lipa. Okej, muszę tutaj pineski postawić, bo lipa naprawdę jest lipa. Okej, mamy tutaj to, to jest dobre, to jest dobre narzędzie. O, mamy Dart Monkey'a, moja, moja ulubiona właśnie tutaj um, ulepszenie do Dart Monkey'a. I ja sobie teraz go zrobię w ten sposób. E, to jest z armatką koleś, czyli wiadomo, jak będą te balony leciały, to chciałbym, żeby on strzelał tutaj w ostatnie, tak? Czyli oczywiście ustawiamy na strong, e, na lasta, na lasta ustawiamy, żeby... Żeby ostatniego bił, tak? No i dobra, myślę, że spróbuję sobie dwa wystawić taki, takich ziomków, bo one dosyć sporo mm, obrażeń zadadzą. E, I tutaj wystawimy jeszcze kolejną, mm, oczywiście armatkę. O, w ten sposób. Zobaczmy, jak to będzie działało. Okej. Dobra, może na y, spowolnieniu. No, aż tak super na tej mapie to akurat nie działa. Z tego względu, moi drodzy, że e, no, nie jest to w linii prostej. Tak jakbym go na przykład w tej linii postawił, to by super działało. I nawet to zrobię. Mm, nawet to zrobimy oczywiście. E, I damy na last. Dobra, jest super. Przyspieszmy to. Dobra, dajemy jakoś radę, dajemy jakoś radę. Tylko już wyszły te tęczowe, te tęczowe wyszły. Ale patrzcie, jak ta pięknie sobie kulka poleciała. No i jest oczywiście wszystko e, pięknie. Dobra, tutaj mamy mm, już kolejne ulepszenie do naszych, nie wiem jak to się w ogóle nazywa, do naszych tego, jak to, jak to się może nazywać? Spirale? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem jakie to ma taką, wiecie, fachową nazwę. Spirala, nie spirala, nie wiem. E, o, Ceramic Bloons, o, to są lipa. As made of clay, zrobione są z gliny. No i muszą, musi być dziesięć hitów, żeby je zniszczyć. They have two rainbow blows i mają dwa tęczowe balony w środku. No to jest już lipa. To nie jest zbyt dobra rzecz, jeżeli mają dwa tęczowe, bo to może być trochę lipa. Ale dobra, mam nadzieję, że sobie poradzimy. Tutaj nasze balony sobie strzelają. Kurde, on jest źle postawiony, bo on będzie strzelał w tych ostatnich. Oj, nie, ale tu sobie poradzimy raczej na sto procent. Dobra, mamy oczywiście jeszcze snajperów, którzy sobie tutaj z daleka strzelają. A ja bym wystawił, myślę, że tutaj tego. Yy, w tym miejscu? Dobra, w tym miejscu sobie go wystawię. I ulepszymy go, żeby kręcił ósemeczki. Yy, kółka.
Czy ósemeczki? Nie no, kółko. Kółko chyba na najbardziej opłacalne będzie. Dobra, to niech kółka kręci, spoko. Niech on tutaj kółka kręci, a ja bym chciał już mieć maga. Oj, jak ja bym chciał mieć maga, już bym was tutaj wszystkich zakosił, tylko bym tego maga miał. No ale niestety, no to jest ogólnie są te początki gry. Początki z gromy są bardzo, bardzo ciężkie, ale sobie jakoś dajemy radę. Okej, mamy darta, mamy Bomb Towera, ulepszenie kolejne. Dart Monkey'e mamy, mm, Sniper Monkey. Yy, tu, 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 tu. O! O, jak pięknie. osiemnaście, moi drodzy, osiemnaście teraz oczek w dół idzie. Jeżeli sniper trafi, to osiemnaście oczek w dół będzie leciało mm, życie właśnie takiego balona. No i to jest wystarczająco, żeby zabić ceramicznego, więc super, naprawdę. E, tylko które... Aha, bo to jest to. <laughs> No nie wiem. No dobra, możemy to chyba wziąć. Chociaż... Dobra, weźmy to i poulepszajmy nasze darty, bo już widziałem, że właśnie możemy poulepszać darty i teraz powinno iść zdecydowanie łatwiej. No i zobaczmy, zobaczmy jak to idzie, moi drodzy. No i poszło super, okej. Ninja Monkey, e, Ninja Monkey to bym sobie tutaj jeszcze jeden postawił, bo tamten to był taki paniczny Ninja Monkey, co w ogóle do niczego nam się nie przydał. Okej, da- daliśmy sobie tutaj jakoś radę, tylko się jeszcze napiję. Nie no, moi drodzy, my sobie dajmy radę ogólnie. Co my tu mamy? Okej, mamy tutaj już ulepszenie do naszego stateczku, no stateczku, samolocika, więc jest okej. Nie no, dajemy sobie radę. No jakoś tak, aż tak bardzo nie przechodzą, tak jak to było przed chwilą. No i teraz myślę, żebym sobie jeszcze po darciku wystawił jeszcze jednego darcika, jakby to tutaj było, wpadł, no i jest okej. Teraz to jest super. Może tutaj bym jeszcze range'a zwiększył. Dobra, mam nadzieję, że będzie dobrze. Okej, mamy nareszcie naszego magika. To tego gościa, którego ja zawsze tak lubiłem. Okej, mamy Blade Shooter. Jak mam Blade Shooter, to jest w miarę ok, to sobie może nawet ulepszymy na Blade Shootera e, taką jedną tą, tutaj ją postawimy. Tylko chciałbym jeszcze maga sobie postawić, ale to raczej nie powinno być problemu. Dobra, to na Blade Shootera, o, to nie to. Na Blade Shootera sobie postawimy, na Blade'y. I okej, tak będzie teraz biło. No i ja bym bardzo jeszcze chciał maga wystawić. Ile? pięćset pięćdziesiąt, dobra. To maga sobie w tym miejscu wystawimy. Eee, a, tutaj mamy jeszcze ninja do ulepszenia. Nie wiem, dlaczego go nie ulepszyłem. Eee, to mamy już ninja i teraz bym jeszcze maga. Maga jeszcze nie możemy ulepszyć. Eee, Moaby. O kurde, Moab. Teraz Moab wleci? Jak Moab. Ajajajajaj. Ale chyba sobie z nim poradzimy, czekajcie. Tutaj to, to, to ma ładny damage. Zobaczcie. Z, Mo z Moabem sobie jakoś chyba. No oczywiście, w miarę na luzie to daliśmy radę z Moabem, więc jest super. E, tylko ten. O, statek już się ten. Nawet nie, nie widziałem, kiedy było ulepszenie do statku. Dobra. Mm, teraz te ceramiczne niestety balony są mocne, ale chyba sobie poradzimy, raczej na luzie. No tak, poradziliśmy sobie, super.
Okej, jest super. Dostaliśmy ulepszenie do armaty. Missile Launcher, o to super, czyli będziemy więcej bili. Monkey Buncher, ok, czyli będziemy rzucali i super. To jest, są akurat dwa bardzo mocne ulepszenia, szczerze wam powiem. I do tego, i do tego, dobra, super. Tutaj mogę nawet zwiększyć trochę range'a, żeby nawet o dwa razy, żeby więcej bił. I tutaj mamy tego, no może nawet teraz uzbierajmy sobie na ulepszenie do naszego, czekajcie, za ile będę miał maga? No jeszcze trochę. Może uzbierajmy sobie teraz ulepszenie do naszego e, snajpera, żeby, snajpera, żeby więcej tutaj bił. Mm, którą mamy rundę? pięćdziesiątą, cholera. E, za ile będą banana farmy? O, zaraz będzie banana farm, więc super. O, tutaj już to, już to trochę bije, moi drodzy. Ale mam nadzieję, że sobie poradzimy jakoś. Dobra, dawaj to. Dobra, no mamy, mamy jednego snajpera, który naprawdę dużo bije, więc to jest super sprawa. Okej, przyszybszmy. No jakoś to wyszło, jakoś to wyszło. Chociaż wiadomo, że nie aż tak super, ale jakoś daliśmy radę. Okej, mamy Monkey Villager. Mamy ulepszenie do Magika i ulepszenie do Ninja. I ulepszenie nawet do jeszcze Monkey Ace, super. Czyli teraz właśnie nasz ten samolocik będzie wrzucał, jak to się nazywa? Pineapple. Jak to było te pineapple, no? Jak to było pineapple, no? Kurczę. Napiszcie mi w komentarzu, jak to się nazywa właśnie to. Nie arbuz, właśnie zawsze mi się to myli z arbuzem. To nie jest arbuz, tylko... Yy... Kurde, nie wiem, zapomniałem, napiszcie mi naprawdę. <laughs> Głupi jestem, dobra. E, nie, tutaj sobie to na luzie zrobimy. Mamy dobrego tego, tens. Okej. Mamy tam chyba szybsze strzały jeszcze. Ten ogólnie jest taki dobry, jak ja go lubię, bo patrzcie, ile on teraz zadaje. Ile on teraz zadaje. Sniper to take multiple shots and attack three as fast. O kurde, czyli teraz możemy ulepszyć, tylko niestety jak ulepszymy to, to już nie ulepszymy, żeby o siedemnaście w dół poziomów, e, wiecie, balonów, żeby o siedemnaście w dół e, poziomów balonów obniżało, tylko będziemy mogli trzy naraz atakować i będziemy mogli jeszcze trzy razy szybciej atakować, więc okej, spróbujmy, jak to będzie działało. No i tutaj sobie jeszcze to ulepszę i zaraz zobaczymy, jak nasi snajperzy, o kurde, no, czekajcie, patrzcie, patrzcie jak tutaj na te, e, jak to one mają. Na te tęczowe, patrzcie, jak ich rozbijają nasi snajperzy, no ekstra, bardzo mi się to podoba. Snajperzy są mocni, e, okej, let's ramp things up a bit, shall we? O kurde, to będzie ciężkie może, e, ale myślę, że teraz powinienem, jak to wygląda? O kurczę, kurczę, nie, dobra, poradzimy sobie na luzie, e, tylko te banana farmy mamy ekstra, tylko ja bym teraz wystawił Super Monkey'a, myślę, że w tym miejscu, super. Mm, tylko on jest bez ulepszeń. No i zaraz tą banana farmę bym jeszcze wystawił, tak? To się bardzo też również przyda. Yy, tu sobie jakoś dają nasi radę nasi snajperzy. Nasi snajperzy są dobrzy, bardzo ładnie tutaj sobie dają radę. Okej. O, dostaliśmy jakieś ulepszenie, co to w ogóle daje? E, a, większy ten, większy zasięg tylko, no dobra. Ile farma kosztuje? Tysiąc, dobra, to ja sobie taką farmę postawię tutaj. Myślę, że w tym miejscu. You have banana, no ja wiem, ja wiem, ja wiem, co to jest banana farm, nie musicie mi tłumaczyć. O kurde, o kurde.
Lipa trochę teraz się zrobiła. Mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy. Chyba że teraz szybko jeszcze... Nie no, poradziliśmy sobie, ale już coraz, coraz sobie gorzej radzimy, moi drodzy, więc... E, okej, mamy lasera do Super Monkey'a, więc okej. Tylko teraz musimy go ulepszyć, wiecie. trzy i pół koła, sporo. Sporo, sporo, ale sobie jakoś dajemy radę, z tego co widzę. Okej. O, ba bananek, cholera. A, bo tu tylko musimy na to ten, najeżdżać, dobra, super. Tylko najeżdżamy, już mamy banany, dobra. E, Ninja Majki, ulepszenie, żeby ten, co to daje? Aha, żeby zawracały, to, to zawraca balony. Mm, I mamy Fireballa na magu i Bomber Tower, super, mamy ulepszenie do Bombera, okej. Okay. To sobie ulepszymy oczywiście maga naszego. Mm, ale jak na razie maga się nie opłaca. To sobie zrobię jeszcze. No i zaraz banana farmę byśmy ulepszyli. E, tutaj na frag... No i tak to nam nic za bardzo nie da. Super, dobra, tutaj wyszło w miarę okej. Banana farmy. Mm, okej, czyli dwa kiście bananów, bunches of bananas, kiście bananów. E, będzie wypuszczać nasza banana farma. A tutaj mamy samolocik, który będzie teraz mógł przebijać osiem balonów, więc to jest spoko, bardzo fajnie, cieszę się. E, I tutaj sobie damy more bananas i, i, i lecimy z kolejną rundą. E, czy sniperzy, sniperzy sobie ładnie radzą tam, ładnie rozbijają nasze balony, więc ja się cieszę. E, Mortar Tower, no Mortara nie lubię akurat, Mortara nie lubię, nie gram nigdy Mortarem, nawet na jakichś innych mm, gierkach właśnie tego typu. I bym sobie może jeszcze jedną banana farmę postawił. No dawaj, e, jeszcze jedną, żeby jakieś tam przychody były, chociaż te przychody są i tak bardzo, bardzo małe, bardzo niskie, mm, bo to jest trochę taki słaby level ulepszeń, mm, słaby, słaby poziom tych ulepszeń, tak? E, I co ja mogę sobie teraz zrobić? Mam tutaj jakieś darty. O, tego darta co on tu w ogóle robi, taki bez ulepszeń chłopak? Jest, yy, tutaj mamy to, czy coś jeszcze potrzebujemy? Myślę, nie, snajpera by teraz by się nie przydał, teraz najbardziej magik by się przydał, ale jak na razie sami widzicie, że nie mam ulepszeń do tego maga. Dobra, daliśmy radę. Z tym też sobie daliśmy, nie no, już z moabami sobie na luzie dajemy radę, więc ja się z tego powodu jak najbardziej cieszę. Dobra, tylko zbierajmy oczywiście tutaj. Super range'a mamy do tego, okej, fajnie. O, teraz będą kamuflujące się. Ulala, dobra, postawmy sobie domek, myślę, że postawimy go tutaj, ten domek. O, żeby tutaj na Super Monkey'a, bo jak na razie ten domek i tak jest nieulepszony, więc trochę lipa, ale, ale mam nadzieję, że będzie i tak w miarę okej. Tutaj damy tylko to sobie ulepszymy i lecimy z kolejną rundą. Nie no, dajemy sobie radę. Ojejciu. I co ja teraz zrobię? Jak ja mam to obronić? Czekajcie, da się tu jakoś zapauzować to? A dobra, może tak? Może w ten sposób? trzy, dwa, jeden. O, dobra, to w ten sposób trzeba to pauzować, ale... Dobra, daliśmy jakoś radę, ale czekajcie.
Aha, bo to nasze te snajperzy nasi pozbijali to. No dobra, rozumiem, ale patrzcie, nie dość, że kamuflujące, to jeszcze te. To jeszcze mm, metalowe, więc dobrze, że akurat snajperów mam dobrze ulepszonych, to sobie dali jakoś radę, ale jakbym ich miał słabo ulepszonych, no to byłaby jakaś lipa, moi drodzy, no. Nie fajnie, nie fajnie. Dobra, mamy tutaj jakieś te... O, Moaba ma! Cholera, Moab jest dobry. Ale chyba sobie z nim jakoś poradzimy. E, czy mamy jakieś tutaj dobre ulepszenie do tego? No nie mamy. No nie mamy, moi drodzy, ale chyba sobie raczej damy radę z Moabami. Czekajcie, tutaj sobie chyba damy radę w miarę. I teraz powinni nasze te snajperzy nasi wbić się do akcji. Tak, damy radę, super, okej. E, dostaliśmy e, tu, tu, attack range by... Okej, czyli będziemy, jeżeli teraz ulepszymy naszy, naszy właśnie tutaj tą chatkę, to wszystkie balony, które są w jego zasięgu, będą miały piętnaście procent zwiększony swój zasięg, tak? Więc spoko, ulepszę to, może się przyda akurat. E, tylko liczę, kiedy będzie tu ulepszenie do maga, bo... Cholera, cholera, nie, nie, nie. Dobra, darty, tutaj chyba muszę kolejną linię jeszcze wystawić. Nie, nie, nie. Darty, dawajcie, dawajcie. Co ja, co ja w ogóle mogę tu dać? Bo ja bym chciał magika dać, a nie jakieś darty. Nie. Dobra, daliśmy jakoś radę. O Boże święty, dobra, nie, tego na pewno nie będę grał, ale już jest coraz ciężej, moi drodzy, a ja nie mam tych ulepszeń moich. Dobra, cztery rundy jeszcze musimy przetrwać. Co ja mogę tu jeszcze zrobić? Może byśmy sobie kupili jakiegoś tego, yy, jakiegoś, nie wiem, super ziomka, który nam tutaj mega pomoże. No nie, nikt tam za bardzo nie pomoże. Ale czekajcie, dobra, powoli tą rundę. Musimy powoli grać, powoli, tak? Bo cholera, no ciężko jest jak nie wiem, no. Tutaj mamy Moaba, z Moabem sobie raczej na luzie radzimy. Tylko jest później problem taki, że no nie mam za bardzo tych ulepszeń, wiecie? Dobra, tutaj jakieś złoto wpada, super. Mm, no jak na razie sobie radzimy. Dobra, może przyspieszmy to trochę chociaż. Tutaj sobie zbieramy oczywiście nasze banany. Okej. No to co, daliśmy sobie radę, tylko ee, <laughs> to była dosyć prosta runda, tak? Więc tutaj mamy snajperów, którzy sobie strzelają, ale potrzebowałbym jakiegoś dobrego damage'a. Skyplane? Okej, Skyplane. Aha, Skyplane to tylko daje to, że on może z, y, uderzać te y, kamuflujące się balony. No ale myślę, że postawiłbym jeszcze jeden statek. No, statek, statek jest dobry. E, statek się przyda. No i co? D- dawajcie do boju, do boju. Kurde, coraz ciężej jest. Tu, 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 tu. Jest lipa trochę. Ale sobie jakoś damy, dajemy chyba radę. Nie, daj, damy, damy sobie radę, okej. Daliśmy sobie jakoś radę, ale... Mm, no ciężko, bo sami widzicie, że ja nie mam jak tego wszystkiego ulepszać. Myślę, mamy to jakoś ulepszone? No nie, nie mamy. Lipa trochę.
Dobra, daliśmy chyba jakoś radę. No, trochę nam przeszło chyba, tak, trochę nam przeszło niestety. Znowu sobie raczej, to będzie ostatnia runda, moi drodzy. Jeżeli tą rundę zwy- zwyciężymy, no to zwyciężyliśmy, tak? Dobra, tutaj jeszcze postawię to na wszelki wielki, ale chyba nic się nie stanie. No i co, mamy ostatnią rundę, tak? Ma aby mamy pioruny, super. Laseryk. Dobra, dobra, Monkey Village i Banana Farma mamy, okej. Tylko teraz jest problem, moi drodzy, bo jest osta-, nie, są dwie ostatnie rundy. No i będzie ciężko, będzie ciężko. A ile to kosztuje? cztery i pół koła, dobra. Dobra, zobaczymy, teraz pewnie z Moabem jakimś wyjadą. No mamy Moaba. E, mamy Moaba, ale... No nie wiem, czy nam się teraz uda to wygrać, moi drodzy. Jednak dużo pieniędzy na tych snajperów wydaliśmy i teraz nie mamy takiego damage'a, który by nam dosyć sporo pomagał. Myślę, że muszę tutaj jakieś te... powystawiać to może, chociaż. Dobra, wystawię jednego, chociaż poradziliśmy sobie jakoś. Okej. Dobra, mamy multitargeta na nim, więc sobie to walniemy. No i teraz chciałbym uzbierać, żeby on tutaj lepiej grał. Za ile można to sprzedać? tysiąc czterysta, okej. Jak za tysiąc czterysta to sprzedamy, no to nie powinno być jakiegoś problemu. Ulepszy-, sprzedamy te dwie farmy, ulepszymy sobie jego. E, tym bardziej to będzie już ostatnia runda, tak? Tak, to jest ostatnia runda, no to zróbmy tak. Jak to jest ostatnia runda, no to zróbmy tak. Może akurat się nam to opłaci, tak? Okej, jak na razie nie mamy problemu, żeby to z-, jakoś bardzo zatrzymać. O Jezu, jakie nam balony wyszły. O ja cię krędziule. Może to, może to. Gdzie, gdzie jest moja myszka? Tutaj. Yy, Monkey Fort, to nam się nie przyda. Dwa... Nie, dwa te wyszły, cholera. Dobra, muszę to jakoś ten... Muszę to jakoś trzymać na wodzy wszystko. Eee, może... Czekajcie, może jakoś tym? Może cokolwiek, cokolwiek muszę wystawić. Bo... Żeby chociaż tutaj nie przeszło nam, co nie? Okej, w ten sposób. Daliśmy sobie jakoś tutaj radę z tego, co widzę. No, nie, nie, nie. Da-, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, wystawiam już pineski jak wlezie. Ile wlezie? Daliśmy radę? Ho, daliśmy radę. Mamy Spike Factory. Okej, czyli co, wygraliśmy tą rundę? Tak, wygraliśmy na trybie średnim, bez żadnych balonów, bez żadnych ulepszeń, moi drodzy, więc ja się bardzo, bardzo cieszę. dwieście pięćdziesiąt dolców wpadło, dwa tokeny wpadły, więc jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie i przyjemnie. Mm, tak więc mam nadzieję, że wam się to miło oglądało. Jutro ogólnie jest maraton, więc no trzeba będzie troszeczkę tych odcinków ponagrywać, więc ja się ogólnie bardzo, bardzo cieszę, że jutro jest maraton, będziemy mogli sobie razem e, dużo poglądać, wy będziecie mogli poglądać, ja będę pograł i e, będę dla was to komentował, no a ja się z wami będę bardzo serdecznie żegnał, no i jeżeli chcecie oglądać więcej materiałów, zasubskrybujcie kanał, no i like w górę, jeżeli wam się spodobało, do kolejnych odcinków, moi drodzy, no i cześć!